Pierwsza połowa w naszym wykonaniu nie była dobra, aczkolwiek determinacja zespołu i to, że nam nie szło, pozwoliła w drugiej połowie zmienić troszeczkę taktykę i to przyniosło efekt.
Czekaliśmy na swoje sytuacje, staraliśmy się grać agresywną obroną i po 40 minutach okazało się to skuteczne. Myślę, że w takim ogólnym podsumowaniu można mieć piłkę i mieć mnóstwo sytuacji, można kontrować i mieć tyle samo, więc myśmy dzisiaj wykorzystali jedną sytuację więcej. Trzeba się cieszyć, ale to jest dopiero połowa drogi, także nie bujamy po bokach, stąpamy twardo po ziemi.
Cieszymy się z tego, że dzisiejszy wynik jest na naszą korzyść. Zaczęło się niefortunnie, no ale tak jak się mówi, nieważne jak się zaczyna, ważne jak się kończy, tak? Także mam nadzieję, że w drugim meczu damy radę, będziemy konsekwentni w grze w obronie i wygramy.
Pokazaliśmy może nie najlepszą, ale fajną grę, o czym świadczyło dużo takich stuprocentowych sytuacji, których nie wykorzystaliśmy. Już gdzieś tam mogliśmy wcześniej szale w tym spotkaniu bardziej przechylić na swoją korzyść. No niestety jak nie strzelasz, to tracisz. Jak mówią stare zasady, także CLEAREX wykorzystał swoje sytuacje i po pierwszym meczu prowadzi.